Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale i dzisiaj Państwu będę opowiadał po raz kolejny o wyrobach z kości słoniowej. Zacznijmy od tego, że kość słoniowa, taka ciekawostka, to niekoniecznie kość słoniowa, to również róg narwala i tam niektóre kości wieloryba. Wszystko zaliczone jest do tego samego koszyczka, ponieważ ceny tych, że tak powiem, materiałów są podobne, a bardzo je trudno od siebie odróżnić. Także formalnie też kość słoniowa jest kruszcem i ma cenę od grama, ale w przypadku takich wyrobów jak ten, czyli wysokiej klasy miniaturowej rzeźby, no to większą i tak ma to ten przedmiot wartość artystyczną niż tą wynikającą z wagi przedmiotu. Tak czy inaczej mamy tutaj okimono, czyli dosłownie piękny przedmiot, czyli po prostu bibelot. Te przedmioty nie miały jakiegoś specjalnego zastosowania, poza tym, że miały cieszyć oko. I to okimono jest w wysokości 15 cm. Podstawa ma wymiary tak 6,5 na 6 mniej więcej, bo nie ma regularnego kształtu. Obiekt jest sygnowany od spodu na czerwono i te znaki oznaczają Akagawa. Akagawa, czyli czerwona rzeka i też sygnowany jest na czerwono. Prawdopodobnie jest to nazwisko. Dość rzadkie byłoby to w Japonii nazwisko, bo nawet to sprawdzaliśmy, ale jest to możliwe, albo pseudo tego rzemieślnika, czy też artysty. I co przedstawia to konkretne okimono? Otóż przedstawia ona wędrownego handlarza bądź nosiwodę, bo ten pan ma właśnie zaczepiony na plecach takie wiadro, który idzie sobie na spacer i pali fajkę. Tutaj przybory do palenia tego tytoniu zwisają mu u pasa. Wszystko odwzorowane jest niesamowicie sugestywnie. Twarz, stopy i ręce są przedstawione tak naprawdę anatomicznie, również detale stroju, włącznie tutaj z szwami i wzorem na tkaninie, czy samym uczesaniem tego człowieka, no to to jest naprawdę majstersztyk. Jeśli chodzi o wyraz twarzy i mimikę, tutaj ten zapewne chłop jest lekko uśmiechnięty. Związane jest to z tym, że tego typu figurki miały przynieść człowiekowi pociechę w takich nawet najtrudniejszych chwilach, bo Japończycy oprócz tego, że tworzyli takie wyrafinowane dzieła sztuki, że definiują jakość jako wartość produktu bądź usługi, która zawsze może być poprawiona. W zasadzie tak at large w społeczeństwie promują pochwałę takiego prostego życia. I to jest właśnie to, te figurki chłopów, które się tam pojawiają w XIX i XX wieku i zdobią gabinety czy mieszkania znacznie bogatszych od nich jegomościów, a z czasem wędrują też na zachód jako towar eksportowy, wynikają z takiego przeświadczenia, że prosta, acz uczciwa praca i proste, acz uczciwe życie ma niezwykłą wartość, że ten święty spokój stoi wysoko. Jako przypomnienie tego bardzo często trafiały choćby do gabinetów jakichś polityków i tak dalej. Więc no cóż, jako takie świadectwo po czymś, co ci panowie zapewne utracili albo z czym było dość trudno. No jest to obiekt niezwykle urokliwy. Będzie licytowany na aukcji NIHON-TO tegorocznej. To będzie w listopadzie tego roku. Aukcja jest organizowana przez Galerię Ikikata. Jest to tak zwana aukcja młotkowa, czyli będzie się odbywać na żywo. Jak ktoś chce zobaczyć taki no starodawny w sumie rytuał i coś takiego, no to myślę, że warto się pofatygować. Będzie na miejscu pokaz japońskich sztuk walk. Jak chcecie zobaczyć mnie, jak macham mieczem, to ja też tam będę. Służę też również pomocą, jak ktoś będzie chciał coś dodatkowo jakieś zadać pytanie odnośnie licytowanych przedmiotów. Tak czy inaczej jest to spektakl sam w sobie. I jeśli nie chcecie tego przegapić, to śledźcie platformę OneBid, na której będzie można licytować online, jeśli ktoś się jednak do nas nie wybierze. Stronę galerii Ikikata, która rokrocznie organizuje tą aukcję, albo ten kanał, bo również pojawi się tutaj taka informacja. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście kilku ciekawych rzeczy, dlaczego na przykład figurki chłopów ozdabiały znakomite samurajskie domy i co to miało oznaczać i dlaczego tradycja ta została również w XIX i XX wieku. No i cóż, do zobaczenia, miejmy nadzieję, na aukcji.